Siemanko, z tej strony Chrisy, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na moim kanale. A dziś króciutki opening dwóch saszetek z euro. Liczymy na rarkę. No i co? Zapraszam was do oglądania. Dzisiaj wyjątkowo bez pojedynku. Mamy tutaj Marten Deron, Mefam, Augustinsson, Meras, chyba tak to się czyta to nazwisko, Emre Can. Tu mamy Białoruś jako zdjęcie całej drużyny. Chciałbym tu może bardziej widocznie, mam tu będą karty specjalne. Bazóweczki sobie <clears throat> złożymy w kubkę i będzie git. Ok, a więc skończyliśmy tu. Tutaj mamy North Ireland. Również zdjęcie całej drużyny. I Andreas Christensen na karcie Power Up. Czekajcie jeszcze. A Power Up 1 na 2. Mamy tutaj Budapeszt. Nie pamiętam, czy miałem Budapeszt. Już zapomniałem. Ale tutaj... Dobra, nieważne. Ozdojew. Helander. Laimer. Ekdal. Bośnia i Hercegowina. Ładne mega są te karty zdjęć całej drużyny. Tutaj mamy Fans, Demiral i Power Up Pickford. To by było na tyle w tym króciutkim odcinku. Miłego dnia, trzymajcie się, cześć.